Nie chce ci się uczyć do matury, albo nie chce się w ogóle uczyć. Tak naprawdę nie chce ci się zrobić czegokolwiek. To można powiedzieć, że będzie uniwersalny film odnośnie tego, jak nie musić się już tak naprawdę motywować. W szczególności dobrze pokazane to będzie właśnie na przykładzie tego słynnego, słynnego miejsca przed maturą. Nie chce mi się uczyć do matury. Tak mówi prawie każdy maturzysta właśnie przed siema. Z tej strony Emil Lipski, a to jest kanał dla wszystkich młodych osób pragnących się rozwijać w młodym wieku, więc jeżeli Cię interesuje taka tematyka, no to myślę, że to jest największy kanał skupiający właśnie licealistów, ludzi z techników, szkół średnich, właśnie ludzi na studiach, ludzi już pracujących też, gdzie rozmawiamy sobie właśnie o rozwoju własnej firmy, rozwoju swojego życia i tak dalej, właśnie w taki normalny, ludzki, przyjemny sposób. No i jednym z takich właśnie rozwojów jest etap maturalny. Moi drodzy, sama matura, Hmm, z perspektywy czasu to sobie zobaczycie o tym, że jest czymś co wspomina się, hmm, no było i było i minęło tak naprawdę no ale jednak faktycznie co zrobić przed tą maturą żeby nie musić cały czas sobie zadawać tego pytania, hmm. Może nie zadawać sobie tylko pytania, tylko mówić sobie tym wewnętrznym głosem Nie chcę mi się uczyć do matury To jest bardzo częste wyszukiwane hasło również w Google Więc jeżeli trafiłaś, trafiłaś tutaj, no to oczywiście Myślę, że nieraz ci się, tak jak mówię, ten kanał przyda I subscribera można przemyśleć Najważniejsze w tym wszystkim jest zrozumienie faktu Po co ci jest w ogóle ta matura Ktoś by powiedział, pisze się maturę do, po to Bo się chodziło do liceum jakiś tam czas Jakiś okres No i zwierzeczeniem tego okresu jest matura W postaci tych procentów i tak dalej, prawda? To wszystko by się zgadzało. Tylko, że najłatwiej traktować maturę jako jednorazowy, powtarzam, jednorazowy bilet wstępu na uczelnię. No, chyba że zaczniesz kierunek za ileś lat i znowu, no to faktycznie znowu tą e, maturę odkopiesz. Ale jednak, faktycznie w istocie całej tej zabawy w postaci matury jest zrozumienie faktu, że to jest jednorazowy. Projekt, jednorazowy bilet wstępu i już się żyje łatwiej, moi drodzy, bo zrobisz to raz i będzie z głowy na całe życie. Ba, nie chcecie się uczyć do matury? To też już jest najważniejsza rzecz sobie zrozumieć to. W tym wieku jesteś cholera dorosła, jesteś dorosły, ludzie, weźcie się w garść. To decyduje o tym prawdopodobnie, jak będzie wyglądało wasze zawodowe życie. Oczywiście nie definiuje, ale determinuje w jakim stopniu, w jakimś kawałku. Dlaczego? No bo jeżeli wybierzesz architekturę krajobrazu, to ciężko będzie ci wejść potem w, w budowanie dróg, yy, prawda? Fajnie by było wybrać na um, przykład budownictwo wtedy. Rozumiecie o co chodzi. I ja wiem, że bardzo jest ciężko mówić to z perspektywy osoby, yy, która, yy, która nie wie, co chce robić w życiu. Wtedy no nie chce mi się uczyć, bo ja nie mam celu. Emil, no to wiesz, no to co ty mi tu, no co ty mi tu gadasz? To łatwo ci mówić, prawda? Wtedy się zgadzam. Wtedy się faktycznie zgadzam. Dlatego, no, faktycznie dochodzimy tu do prostej konkluzji. Musisz mieć plan. Wtedy będzie ci się chciało uczyć do matury, bo ty wiesz, co dalej. Jeżeli ty nie wiesz, co dalej, i w, teraz w tym momencie, ty dalej jeszcze nie wiesz, co ze sobą zrobić, no to jak ma ci się chcieć do matury uczyć? Nie masz celu. Ja to powiedziałem w ostatnim podcastie, Niedziela z Emilem, tych podcastów już jest 50, także polecam sobie przesłuchać, co niedziela rozmawiamy sobie na różne takie właśnie tematy ambitniejsze i, yy, i faktycznie człowiek, gdy nie ma celu, człowiek, gdy nie czeka na coś, no to jest dużo, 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 naprawdę dużo gorzej efektywny. Nie ma tej wydajności, bo nie masz tego celu, do którego dążysz i w końcu jak to osiągniesz, to będzie taki moment, Hu nice. I takim celem w tym momencie powinna być Twoja matura. No bo jeżeli nie chodzisz do pracy, wiem, że większość, czy nie większość, tylko część z was chodzi, większość właśnie skupia się na tej maturze. No to jakie? Powiedz mi, jakie Ty masz zobowiązania w tym momencie? Jesteś już dorosła. 18-19 lat jesteś dorosły. I tobie się nawet może nie to, że nie chce, ale ty dalej zamiast siąść na tyłku i się zastanowić co ty w życiu będziesz robił, a będziesz robił i teraz, to jest ten moment, a nie tak wiesz, że nie, nie, weź, następny odcinek Netflixa, wiesz i tak siedzisz, siedzisz i dalej życie mija, a te cenne dni mijają tak, tak naprawdę co bardzo są, wiesz, już bezpowrotnie, ty już zaraz zmarszki się, jak to się mówi, pojawią i to, to życie w tym momencie, w tym wieku mija, więc to jest górnąc sobie to uświadomić, że to, że ci się nie chce teraz uczyć do matury powinno ci się właśnie chcieć, bo to jest ten moment na to, po prostu żeby to zrobić, zakończyć ten temat i nigdy do niego więcej nie wracać, po prostu. Zrobić to tak, żeby już mniej więcej w tym kierunku, w którym chcesz się właśnie posunąć w swoim życiu zawodowym, no to już ten, wiesz, ruszyć tym pionkiem, pyk, warca do przodu, już to nie wiem, czy się wwarcam, to jakiś ten pionek, ale przesunąć, wiesz, i, i lecisz z tematem. To by też powiedziałem, i ja. Ja nie potrafię, ja nie potrafię wiedzieć, co, co w życiu, no to co akurat zapraszam do podcastu, bo byśmy musieli się tutaj rozgadywać zbyt długo, ale jednak kolejnym takim bodźcem, który de determinuje to wszystko, nie chcę mi się uczyć do matury, bo powinien być też plan do matury. Ile z Was potrafi wziąć kalendarz, potrafi swój czas przeliczyć i z ręką na sercu sobie odpowiedzieć, ile do tej matury się uczy tygodniowo? Ile się uczysz do tej matury? W pracy, w normalnym etacie, 40 godzin tygodniowo, 8 razy 5, w dobrych, dobry praca typowa, czy dobra, po prostu, taka jaka, może, na mi bardziej odpowiada, w poniedziałek, piątek, po 8 godzin, prawda, plus dojazdy, no teraz pandemia, trochę co innego, ale plus dojazdy, 40 godzin tygodniowo, poświęć 10 godzin, zobacz, jakie będą efekty, jeszcze tego nie zrobiłaś. Ja jeszcze tego nie zrobiłeś, a już mówisz, że ci się nie chce. Najpierw sobie wyznacz te właśnie określone wartości. I to jest, moi drodzy, częsty błąd. Nie to, że błąd, ale tak faktycznie to wygląda, że um, ludzie na starcie, ludzie już na starcie mówią, ile tego materiału mi zostało, nie dam rady. A próbujesz, nie próbujesz. To czego mówisz, że nie dam rady? Jutro, jutro. No kurde, niby jest tego dużo materiału, więc się stresujesz, że nie zdążysz, pojawiać ten stres o, o tym jak się nie stresować, to może innym razem, ale to się wszystko pojawia i tak naprawdę nie zaczynasz, bo się pojawia i to jest błędne koło. Nie robisz w rezultacie nic. Co w tym czasie robić? Robisz. Zadaj sobie to pytanie. Na co ty pożytkujesz czas? Mówisz, że nie chce Ci się uczyć do matury. Co ty robisz w swoim życiu w tym momencie? Nie chce Ci się uczyć, co ty robisz? Powiedz mi, co ty robisz. Napisz w komentarzu. Przed... Nie oszukuj samego siebie, nie oszukuj samą siebie, prawda? Co ty w życiu robisz, że ci się nie chce? Zrobić czegoś tam miesiąc, dwa, trzy, yy, prawda? I, I koniec, prawda? By był koniec po prostu. Już nie wracasz do tego nigdy. Niesamowite uczucie, to tak jak czekanie na wakacje. Czekać się powinno tak na maturę. Że w końcu to jest ten koniec, i Elo! Ile osób tak myśli? No nie, przyjmują się i tak dalej, i tak dalej. Nie widzą, nie, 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 bez potrzeby w ogóle. Ale to przygniatanie materiałem jest też dlatego, bo nikt nie planuje, nikt nie planuje tego do samej matury właśnie. Biorąc kalendarz i tak, mam jeszcze 10 czwartków. Co czwartek, powtarzam to i to w tych godzinach. I ktoś by mi powiedział, no nie da się bo nowy serial, bo kumpela dzwoni, bo, bo z, z, mam randkę, bo coś tam, bo sto innych tysiąc powodów, no to słuchajcie, daję złotą zasadę i to nie jest tylko do przygotowania do matury. To jest złota zasada we wszystkim. Zróbcie coś najpierw, jeżeli tak naprawdę macie coś ważnego, bo tak to w życiu nie można się tak katować. Ja osobiście tak uważam, tam kurczowie wiesz, czy te... majstrowie mi mówią, że yy, musisz tam wszystko cisnąć. Ja uważam, że nie. Jakoś, jakiś jakoś złoty środek trzeba znaleźć w tym wszystkim, ale jeżeli to się jest tak super ważne, to faktycznie warto się już całkowicie wyłączyć, tak? Jest już z automatu i robić rzeczy, które są dla ciebie, a nie do matury, po prostu na końcu. I wychodząc z tego założenia, zawsze będzie czas na te powtórki, zawsze chociaż trochę dziubnąć. Zobaczcie, z czego też wynika stres do matury. Z tego wynika stres, że jesteś... bierzesz pod uwagę wariant, że a albo się nie dostajesz do, na jakąś uczelnię, kierunek, który chcesz, b po prostu wynik ci nie będzie satysfakcjonował, bo dlaczego? Bo nie będzie tej wiedzy, którą możesz się popisać. Znowu błędne koło, prawda? Znowu błędne koło. Narzucasz sobie stres, bo się nie dostaniesz, za sobie stres, bo źle ci pójdzie, no, to zrób to, żeby poszło trochę lepiej. I zobaczcie, jak ludzie też powinni postępować. Robię coś do tej matury konsekwentnie, ale niedużo. Bo, bo, no dobra, trudno, nie będę się przepracowywał, przepracowywał. Ale robię coś I potem nawet jak coś ci nie pójdzie To nie masz czegoś takiego Boże, no nie, nie wyszło mi Nie Mówisz sobie Na tyle zrobiłam No trudno Taki jestem, taka jestem No na tyle mi się udało zrobić Ale ile osób tak robi? Powiedzcie mi Ile osób tak robi, że faktycznie konsekwentnie Nie dużo, ale robi coś I potem jest w stanie sobie powiedzieć Starałem się, starałem się, naprawdę No widocznie albo jestem za słaby Albo jestem za słaba Albo za trudne było dla mnie Nie wiem, wiesz a potem, to jest, to jest najgorsza rzecz, naprawdę najgorsza rzecz, to zawieść samego siebie. I, I to powinno być najlepszą motywacją do tego, żeby po prostu po tym filmiku wziąć się do tego, co trzeba zrobić. No tyle, bo, bo żyjesz dla siebie, nie dla innych. To aż mama pokiwa palcem, kogo to obchodzi, twoje wyniki z matury, tak naprawdę ciebie tylko to powinno obchodzić, tylko ciebie. Nie żyjesz dla innych, żyjesz dla siebie. Nie żyjesz też dla wyników maturalnych, znowu żyjesz dla siebie. Trzeba wybierać. No tak witamy w dorosłym życiu. Dorosłe życie, no to tak naprawdę z definicji to jest sztuka wybierania i podejmowania decyzji. Dzień w dzień. Tak mi się wydaje. I rzecz absolutnie topowa to są rozpraszacze, które one właśnie, one właśnie mówią ci, nie chcę mi się uczyć do matury, bo twój mózg mówi, że w w tym czasie możesz robić coś przyjemnego. A jeżeli ty zakażesz sobie wszystkiego, poważnie, to jest ostatnia prosta, no to nie będzie tego, bo nie. Po prostu nie, przychodzi ta myśl i wychodzi. No bo nie, po prostu nie i tyle. największa sztuka, największe zwycięstwo, to zwycięstwo nad samym sobą. Chyba Platon to powiedział. Całe życie ja, ja taką zamierzam żyć i tak to, i tak to najlepiej zdefiniować. Po co ktoś ma ciebie zmuszać, coś ci mówić i tak dalej. Największe zwycięstwo człowieka, to zwycięstwo nad samym sobą. I tak, właśnie możesz, możesz wygrać. Wyłącz te rozpraszacze. Mówiłem o tym w e, odcinku, znajdź sobie na kanale u mnie, e, o się od Social Media. Działa, działa, robiłem, pokazywałem. Dwa tygodnie, odłączasz się. To się będzie niemożliwe, bo tu, bo tu Padrek do mnie pisze, albo jajku, ta, jajku, ta Julka jest taka piękna i, i, e, i pisze, nie? I nie mogę wyłączyć, siedzę, ulewam wszystko. A Julia normalnie. Nie mówię, że to nie jest trudne, no, ale jednak czy, czy z tego wyżyjesz, no jakby wiecie o co chodzi? No to, to są już. No właśnie znowu można po raz kolejny powiedzieć. Witamy w dorosłym życiu. Potem już ci nie myśli takimi kategoriami, tylko myśli się kategoriami, czy z tego wyżyjesz. I to jest ta zmiana. To jest ten przeskok, kiedy, ktoś, kiedy mówisz, że ktoś cię na przykład sprzedał, albo albo zazdrościsz komuś. Odpowiednia, inteligentna osoba, nie powie, że zazdrości komuś czy coś. Bo wie, że każdy, jeżeli jest zdrowy, nie ma przeszkód, to pracuje na to, i na, na to sobie pracuje. Tyle. Czasami ktoś ma więcej szczęścia mniej. Ale tyle, ile wysiłku wkładasz, tyle powinieneś oczekiwać. Tyle powinieneś oczekiwać. No jeżeli nie wkładasz wysiłku, nie chcesz mi się uczyć do matury, to jakim cudem ty chcesz coś z tego wyjąć? tak jak granie w lotka, a baże inaczej, nie granie w lotka i próba wygrania w lotka. Widzisz, to jest dokładnie to samo. Ale proste, nie? No proste. Eureka. Jeżeli ci pomogą tym filmem, to zostaw łapkę w górę. może w dół, jeżeli ci pomogą, no to jasne. I subskrypcję dzwonem, bo myślę, że nieraz ci ten kanał jeszcze pomoże. Cześć. A tu macie film jakiś, taki wiesz, fajny inny.